Dziś mam trzydzieści lat, ale ta historia wydarzyła się, gdy chodziłam jeszcze do podstawówki. Moja mama była samotną matką i musiała pracować na dwa etaty. Rano pracowała w sklepie spożywczym, a wieczorem w barze. Często więc zostawałam sama w domu, ale nie przeszkadzało mi to. Zdążyłam się do tego przyzwyczaić. Umiałam sama ugotować sobie obiad i sama bezpiecznie szłam i wracałam ze szkoły. Byłam dość odpowiedzialna, jak na swój wiek. Pewnej nocy oglądałam telewizję, jedząc lody. Nagle ktoś zapukał do drzwi. Zastanawiałam się, kto to może być. W końcu moi znajomi nigdy nie przychodzili do mnie tak późno, a mama zawsze używała swoich kluczy, żeby dostać się do środka. Mimo wszystko otworzyłam drzwi, a moim oczom ukazał się starszy mężczyzna z rękoma wsadzonymi w kieszenie. Dzień dobry, powiedziałam. Dzień dobry, młoda damo. Czy twoi rodzice są w domu? Zapytał. Wiem, że postąpiłam głupio, bo bez namysłu odpowiedziałam. Nie, mojej mamy nie ma teraz w domu. Proszę przyjść jutro. Następnie powiedział z dziwnym uśmiechem na twarzy. Och, więc jesteś teraz całkiem sama, co? Um, tak, jestem, odpowiedziałam zmieszana, na co ten skwitował. No dobrze, młoda damo, miłej nocy. Nie pakuj się w żadne kłopoty. Następnie odszedł, a ja zamknęłam drzwi. Wydawał się przyjazny, ale jednocześnie dziwny. Wyglądał jednak trochę zabawnie. Był łysiejący i miał na sobie okulary w stylu lat siedemdziesiątych, śmieszny wąsik i wory pod oczami, jakby nigdy nie spał. Minęło około dziesięć minut, po czym znowu rozległo się pukanie do drzwi. Wstałam, żeby je otworzyć, ale zanim to zrobiłam, intuicja kazała mi założyć łańcuch na drzwi. Nie wiem dlaczego, ale miałam jakieś dziwne przeczucie. Dziwne, bo nie pamiętam, żebyśmy kiedykolwiek go zakładali. Cieszę się, że to zrobiłam, ponieważ gdy tylko otworzyłam drzwi, ktoś pchnął je mocno. Na szczęście łańcuch zatrzymał drzwi przed ich całkowitym otwarciem. Zanim zdążyłam cokolwiek zrobić, spojrzałam przez szparę w drzwiach i znów zobaczyłam tego samego mężczyznę, który zakłopotanym głosem powiedział: O, o, cześć! Chciałem się tylko upewnić, że nic ci nie jest. Zupełnie jakby zdziwił się, że nie udało mu się dostać do środka. Mówił szybko i nerwowo, próbując oddalić od siebie podejrzenie, że próbował dostać się do środka bez mojego pozwolenia.
Powiedziałam, że wszystko w porządku, podziękowałam, po czym zamknęłam drzwi. W tamtym momencie jeszcze nie do końca byłam świadoma sytuacji, w jakiej się znalazłam. Mimo wszystko byłam trochę przestraszona i chciałam, żeby mama jak najszybciej wróciła do domu. Minęła godzina, a ja wciąż myślałam o tym, co się stało, więc postanowiłam zająć głowę oglądaniem filmu. Nagle coś usłyszałam. Hej, wpuść mnie do środka! Szybko! Coś ci powiem! To była najstraszniejsza sytuacja, jakiej się w życiu znalazłam. To był znów ten sam mężczyzna i tym razem mówił przez otwór na listy. Zostaw mnie w spokoju! Krzyknęłam. Otwór od skrzynki się zamknął, a po chwili rozległo się walenie do drzwi i krzyk. Wpuść mnie do środka, gówniaro! Szarpał klamką naszych drzwi wejściowych w górę i w dół, próbując dostać się do środka. Cofnęłam się pod ścianę, płacząc i modląc się, żeby nie wszedł do środka. Dzięki Bogu w końcu zrezygnował i odszedł. Moja mama wróciła jakieś trzydzieści minut później. Gdy weszła do środka, płakałam, a następnie o wszystkim jej opowiedziałam. Zadzwoniliśmy na policję, ale nie udało im się znaleźć tego mężczyzny. Patrząc na to z perspektywy czasu, miałam niezwykłe szczęście. Gdybym nie założyła tamtego wieczoru łańcucha na drzwi, to nawet nie chcę myśleć, co mogłoby się wydarzyć. Mam na imię Karolina i mam dwadzieścia lat. Tydzień temu przytrafiło mi się coś naprawdę dziwnego. Gdy wróciłam do domu, zauważyłam, że mój współlokator Alex dziwnie się zachowuje. Zapytałam go, czy wszystko okej, na co ten mi nie odpowiedział i w ciszy po prostu udał się na górę. Na co dzień Alex jest bardzo sympatyczną i kontaktową osobą, dlatego tym bardziej jego zachowanie wydało mi się podejrzane. Pomyślałam, że może po prostu miał zły dzień, więc udałam się do swojego pokoju. Kiedy już miałam wejść do siebie, nagle na końcu korytarza dostrzegłam Alexa. Powiedziałam z troską: Hej Alex, mam nadzieję, że wszystko okej. Ten jednak wpatrywał się we mnie w milczeniu. Trochę mnie to przeraziło, ale dodałam tylko: jutro wcześniej wstaję do pracy. Dobranoc. Alex wciąż milczał, a ja czułam się, jakbym mówiła do ściany. Byłam trochę na niego zła. Nigdy mnie tak nie ignorował. Ubrałam piżamę i położyłam się do spania. Byłam bardzo zmęczona, więc szybko zasnęłam.
Około czwartej nad ranem usłyszałam kroki dobiegające z korytarza. Pomyślałam, że może Alex poszedł do łazienki, jednak chodził on po korytarzu od lewej do prawej. To było dziwne, ale początkowo się tym nie przejęłam. Dopiero po około pięciu minutach wstałam za potrzebą. Kiedy tylko otworzyłam drzwi, moim oczom ukazał się stojący przed nimi Alex. Byłam przerażona, a jednocześnie wściekła. Zaczęłam na niego krzyczeć, jednak ten nadal w ogóle nie zareagował. Wkurzona poszłam do łazienki, a gdy wróciłam, jego już nie było na korytarzu. Wróciłam do łóżka z ulgą, że Alex również poszedł w końcu spać. Następnego ranka wstałam o szóstej i zaczęłam szykować się do pracy. Przebrałam się i zeszłam na dół, aby zjeść śniadanie. W kuchni zastałam Aleksa, robiącego jajka sadzone. Powiedział: dzień dobry, Karola. Dziś zachowywał się zupełnie normalnie. Dzień dobry, odpowiedziałam i zapytałam, jak się czuje. Bardzo dobrze, odpowiedział. Zapytałam, dlaczego wczoraj zachowywał się tak dziwnie, na co ten spojrzał się na mnie, jakby nie wiedział, o czym mówię. Przecież mówiłem ci, że wczoraj nie będzie mnie cały dzień w domu, pamiętasz? Gdy to usłyszałam, zaniemówiłam. Kto w takim razie był wczoraj w naszym domu? Zaniepokojony zapytał, co się stało, a ja opowiedziałam mu całą historię, po czym postanowiliśmy wezwać policję. Gdy przybyli na miejsce, przeszukali całe mieszkanie, ale stety lub niestety nikogo nie znaleźli. Do dziś nie mam pojęcia, kim była tamta osoba, ale gdy tylko o tym pomyślę, przechodzą mnie ciarki. Ta historia wydarzyła się mniej więcej rok temu, gdy miałam jeszcze piętnaście lat. Pewnego dnia poszłam na zakupy do pobliskiego sklepu. Mama zrobiła mi listę, co mam kupić. Cebula, marchewka, sos chili i lizaki. Mój ośmioletni brat uwielbiał lizaki. Ja zresztą też, ale nie tak bardzo jak on. Gdy wróciłam do domu, mamy jeszcze nie było. Dałam jednego lizaka mojemu bratu, a drugiego wzięłam sobie. Poszłam do swojego pokoju i oglądałam coś na telefonie, kiedy nagle usłyszałam, jak mój brat z kimś rozmawia. Byłam zdezorientowana. Przecież mama nie wróciła jeszcze z pracy. Słyszałabym dźwięk otwieranych drzwi. Gdy zeszłam na dół, żeby to sprawdzić, zobaczyłam brata stojącego w oknie. Zapytałam, z kim rozmawia, a jego odpowiedź trochę mnie zaniepokoiła. Och, to mój kolega Alberto. Znałam wszystkich jego znajomych i żaden nie miał na imię Alberto. Gdy wyjrzałam przez okno, zobaczyłam jedynie cień człowieka chowającego się za drzewami. Wtedy do domu weszła moja mama i zapytała mnie, czemu jestem taka przestraszona. Opowiedziałam jej o wszystkim, co się stało, jednak nie widziałam po niej, żeby się zaniepokoiła. Jestem dość strachliwą osobą.
Nie lubię oglądać horrorów ani słuchać strasznych historii. Nie rozumiałam, dlaczego tylko mi nieznajomy kolega mojego brata wydawał się podejrzany. Parę dni później moja mama musiała jechać do miasta załatwić jakieś sprawy. Gdy wyszła, mój brat wziął ze sobą dwa lizaki. Nie zwróciłam na to zbytniej uwagi i poszłam do swojego pokoju. Nagle usłyszałam z dołu dziwny hałas, a gdy zeszłam, zobaczyłam płaczącego brata. Okno było otwarte, a za nim stała dziwaczna kreatura liżąca dwa lizaki. Była cała czarna i miała szerokie usta sięgające obu uszu. Miała rude włosy poplamione czymś przypominającym krew. Krzyknęłam i podbiegłam do okna, żeby je zamknąć. Kreatura o dziwo nie zareagowała. Wzięłam brata za rękę i pobiegliśmy na górę. Dopiero po chwili usłyszałam walenie w zamknięte okno. Wyciągnęłam telefon i zadzwoniłam na policję, a następnie do mamy. Policja miała zjawić się w ciągu dziesięciu minut, a moja mama powiedziała, że będzie za piętnaście. Zamknęliśmy się w łazience. Mój brat wciąż płakał, mówiąc: miałem jeden dla siebie i jeden dla niego. Dlaczego wziął oba? Przytuliłam go. Był najbardziej irytującym bratem na świecie, ale to jednak mój brat. Dziesięć minut trwało jak dziesięć godzin. Gdy policja w końcu przyjechała, walenie w okno ustało. Chwilę później wróciła mama i nas przytuliła. Wszędzie była krew. Na oknie, dywanie. Policji nie udało się schwytać tego czegoś. Przez następne tygodnie miałam koszmary w nocy, podobnie jak mój brat, który budził się każdej nocy ze łzami w oczach. Po pięciu miesiącach się przeprowadziliśmy. Nie powiedziałam jednak o najstraszniejszym. Ten potwór w jednej ręce trzymał lizaki, a w drugiej odciętą ludzką nogę. Mam na imię Amanda i mieszkam z moją dwuletnią córką. W naszym poprzednim mieszkaniu nigdy nie czułam się zbyt komfortowo. Pewnego dnia zepsuł mi się zlew, więc zadzwoniłam do administracji z prośbą o pomoc. Powiedzieli, że będą o dziesiątej następnego dnia. Administracja miała klucze do każdego mieszkania w budynku, dlatego ustawiłam budzik na dziewiątą, żeby mieć pewność, że wstanę, zanim ktokolwiek się pojawi. Ta noc była jak każda inna. Położyłam córkę do spania, po czym zamknęłam okna i drzwi na wszystkie zamki. Byłyśmy same i od zawsze byłam przewrażliwiona na punkcie sprawdzania, czy drzwi na pewno są zamknięte.
Rano otworzyłam oczy i zobaczyłam, że moja córka wciąż śpi obok. Nagle jednak uświadomiłam sobie, że nie mogę się ruszyć. Wszystko wokół ucichło, a ja zauważyłam ciemną postać patrzącą na mnie z korytarza. Nie byłam jednak w stanie dostrzec na jej zacienionej twarzy nic poza oczami. Miałam wrażenie, że mój mózg próbował pokazać mi kogoś, kogo znałam. Nie był to mój pierwszy paraliż senny i byłam dość spokojna. Nagle usłyszałam pukanie do drzwi oraz szept mówiący: ktoś jest za drzwiami. Po jakiejś minucie usłyszałam, jak drzwi mojego mieszkania się otwierają, a ktoś z korytarza woła dzień dobry. Moje drzwi mają cztery zamki, w tym jeden na łańcuch, który uniemożliwiał otwarcie drzwi nawet jeśli ktoś miał klucze. Po chwili w końcu udało mi się obudzić i wyrwać z paraliżu. Leżałam jeszcze przez chwilę w łóżku, próbując dojść do siebie i pozbierać myśli. Moja córka wciąż spała, a ja spojrzałam na telefon, który wskazywał godzinę siódmą. Wstałam i sprawdziłam drzwi. Były zamknięte. Następnie przeszukałam cały dom, ale nikogo nie znalazłam. Wtedy dostrzegłam, że jeden z zamków jest otwarty. Byłam pewna, że wczorajszej nocy był zamknięty. Zawsze przed snem wielokrotnie się upewniam, że każdy zamek jest zamknięty. Stałam z niedowierzaniem i zaczęłam myśleć, jak to możliwe? Czy ta straszna postać próbowała mnie przed kimś ostrzec? Gdy przyszli panowie z serwisu, zapytałam ich, czy któryś nie próbował wchodzić do mieszkania wcześniej. Ku mojemu zdziwieniu ci odpowiedzieli twierdząco, dodając, że ktoś odwołał wizytę i przyszli wcześniej, jednak nie udało im się wejść do mieszkania. Do dziś nie przydarzyła mi się podobna sytuacja. A miesiąc po tym incydencie wyprowadziłyśmy się stamtąd. Wciąż zastanawiam się, przed czym ta postać próbowała mnie ostrzec. Mimo wszystko jestem jej za to wdzięczna. To przydarzyło mi się, gdy miałam zaledwie czternaście lat. Byłam na dodatkowych zajęciach z religii, które odbywały się poza szkołą, w budynku obok kościoła. Rysowałam postacie z kreskówek, czekając na naszego katechetę. Minęła godzina, a on się nie zjawiał. Jedna z uczennic wyszła zobaczyć, co się dzieje, po czym wróciła, twierdząc, że nauczyciela wciąż nigdzie nie ma. Musieliśmy więc poczekać jeszcze trochę. Byłam zajęta rysowaniem, do czasu, aż moja koleżanka z ławki Sabina chwyciła mnie za rękaw i szepnęła. Coś jest nie tak z Sylwią. Sylwia siedziała z tyłu klasy. Nie odzywała się ani nie śmiała. To dość nietypowe widzieć ją w takim stanie. Zawsze była najgłośniejsza i najwięcej mówiła. Wtedy zobaczyłam, że trzyma mały kawałek czarnego kartonu oraz scyzoryk.
Mieliśmy tego dnia zajęcia plastyczne, dlatego pomyślałam, że robi jakiś projekt. Jednak gdy spojrzałam na nią po raz drugi, zamarłam. Sylwia zaczęła impulsywnie wycinać coś na kawałku kartonu. Następnie wstała i podeszła do okna, wpatrując się w coś. Sabina szturchnęła mnie w ramię i powiedziała, żebym sprawdziła, co jest na kartonie Sylwii. Po cichu podeszłam do jej biurka i wzięłam karton, po czym wróciłam na swoje miejsce. Gdy tylko odwróciłam karton, po całym ciele przeszły mnie ciarki. Na kartonie było napisane coś w nieznanym języku, co jak później się dowiedziałam, znaczyło: my wam nie przeszkadzamy, to wy przeszkadzacie nam. Porozumiewawczo spojrzałyśmy się na siebie, po czym wstałam, aby odnieść karton. Jednak Sylwia siedziała już na swoim miejscu i patrzyła na mnie pustym wzrokiem. Bez słowa wróciłam na swoje miejsce i wsunęłam karton pod biurko. Z troski o Sylwię nie chciałam tak tego zostawiać i musiałam dowiedzieć się, co jest z nią nie tak. Wstałyśmy i podeszłyśmy do niej wraz z Sabiną. Hej Sylwia, jak się czujesz? Zapytałam, jednak ta nic nie odpowiedziała. Zaczęła się modlić, a ja z każdą sekundą czułam coraz większy niepokój. Gdy już Sabina miała odezwać się do Sylwii, nagle wzdrygnęła się, po czym kiedy sama spojrzałam na Sylwię, zrobiłam to samo. Sylwia zaczęła pod nosem wypowiadać te same słowa, które widniały na jej kartonie, jednak jej głos był zupełnie inny. Brzmiała jak demon. Jej głos był głębszy i niższy niż męski, a jej gałki oczne wykręciły się w drugą stronę. Jej głos stawał się coraz głośniejszy, aż w końcu zaczęła krzyczeć, mocno kołysząc całym ciałem. W tym momencie cała klasa w milczeniu obserwowała ze strachem Sylwię, aż ta w końcu przestała, położyła głowę na biurku i zasnęła. Szybko wróciłam na swoje miejsce i próbowałam wyjąć karton, jednak jego tam nie było. Przeszukałam całą klasę, nawet kosz na śmieci, ale nigdzie go nie znalazłam. Następnego dnia podeszłam do Sylwii i zapytałam, co jej się stało poprzedniego dnia. Ta odpowiedziała: ach, chyba przespałam całe zajęcia. Jesteś pewna? Zapytałam z troską, ale ta z uśmiechem pokiwała głową. Czy to możliwe, aby moja koleżanka została opętana? To, co powiedziała potem, sprawiło, że cała moja twarz zbladła, a serce podskoczyło do samego gardła. W sumie to wczoraj jak spałam, śniło mi się, że jestem w kościele. Podziwiałam piękny witraż z zakonnicą, która płakała krwawymi łzami.